Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, dzisiaj jest kolejny odcinek i nie bez powodu, albo z powodu jestem na Creative, moi drodzy, tylko na potrzeby odcinka, ale wszystko wam wytłumaczę, o co chodzi. Moi drodzy, jeżeli dobrze śledzicie ten kanał, dobrze śledzicie wszystkie odcinki, naszą całą serię, to wiecie, że był taki gościu jak profesorek, czyli mam tutaj, moi drodzy, cały strój profesorka, a tym profesorkiem był oczywiście Tościk, ale dobrze. Mamy cały strój profesorka, moi drodzy, w którego dzisiaj się zaodziamy, przemienimy jakby, bo to jest bardzo proste, moi drodzy, ja nawet nie wiedziałem, ale profesor po prostu ma to i pije se potkę, moi drodzy, i profesor jest już profesorem tak naprawdę, jak widzicie, i jestem już profesorem normalnie, także zrobimy, moi drodzy, dzisiaj trolla właśnie na i Dave'ie i moim synu, że profesor powrócił i że jest wściekły i tak dalej, coś tam powymyślałem, moi drodzy, na spontanie, ale jeszcze przed tym odcinkiem zostawcie subika na tym kanale, zostawcie łapeczkę do góry oczywiście i mam nadzieję, że będziecie chcieli przede wszystkim więcej i subskrybujcie kanał. Dobrze, moi drodzy, chyba możemy rozpocząć, tylko nie wiem, gdzie oni są, w ogóle mogę se latać i tak dalej, no ale to jest, moi drodzy, tylko na potrzeby odcinka, pamiętajcie, nie gramy na Creative na tym serwerze, moi drodzy. W ogóle, o właśnie, mogę wam pokazać w sumie, nie będziemy latać teraz, bo pokażę wam mniej więcej, co tu się pozmieniało, bo jak widzicie, tu co tu się stało, to jest niesamowite, moi drodzy. Zobaczcie, jak to miasto się zmieniło, bo ogólnie stwierdziliśmy, że to miasto nie jest takie, jakie chcemy, nie wiem, jakiś lak, że to miasto nie jest takie, jakie chcemy i pozmieniało się naprawdę, naprawdę grubo, nie? Także, albo może znajdźmy najpierw Dave'a. Jezu, akurat jeszcze zaczęło padać, ale dobrze. Gdzie jest? O! W tym domku, tylko czemu on jest w tym domku? Co to jest? Ja w ogóle tych domków nie znam szczerze, bo to budował akurat właśnie Dave i Szczypson, budowali w nocy i oni strasznie dużo, ale dobrze. Się zapytamy się. Czekajcie, ich przestraszymy go. Oczywiście on mnie nie słyszy, tylko... O kurde, on jest tam. Tam jest. On mnie nie słyszy, moi drodzy, będę pisał oczywiście na tabliczce. Na tabliczce.
Co by przeczytać? Kurczę. A! A!
<laughs> Nie, ale...
Halina!
Dobra, nie, czekaj, on się czekaj, muszę mu tabliczkę napisać. Gdzie on ucieka? Ja nie mogę, gdzie on ucieka?
Andrzejku! Andrzejku! A no tak, Paweł go zabił.
Aha, o nie, widzowie, ja zabiłem ostatnio Andrzejka. Kurde.
Kurde, co ty tu robisz, śmietniku?
Dobra. To ja będzie, ale to będzie beka dzisiaj.
Śmiecie...
To ja profesor.
Szczypson, kurde, śmieć. Tak, profesor chyba Szczypson. Z jaja robi flak.
Nie mam głosu. <laughs> Ale to będzie mocne, to będzie mocne.
Gdzie jest szwagier? Nie mam głosu. Kurde, nie bij mnie, ty Halina! Zostaw mnie! Nie ma pytania.
Słuchaj się mnie. No czemu on to niszczy?
Walić cię tost.
<laughs> A on myśli, że to to, bo moi drodzy, to z nim był. Nie. Słuchaj się mnie.
Nie.
<laughs> Inaczej zginiesz.
Słuchaj, mnie.
<laughs> Ale będziemy go, moi drodzy, się trollować. Ja mówię, no jestem na creative, to on mi nic nie może robić.
Śmieć. Śmieć.
<laughs> Ale dobrze, dobrze.
Nie, dobra.
Przejdźmy, moi drodzy, dalej. Bo jeszcze... O, no gdzie on idzie znowu? O kurde, gdzie?
Kurde, daj mi daj żyć, kurde, debilu.
Gdzie ja to postawiłem? <laughs> Oj, tutaj to postawiłem. Gdzie on jest?
Kurde, szwagier!
No, idź do syna.
Szwagier!
I powiedz, że wrócił profesor.
Gdzie jesteś, szwagier? Zaś coś pisze, debil.
<laughs>
Wrócił. W dupie wrócił, wrócił.
No i zobaczyć do syna.
Głupi, kurde, tost.
Dobra, idzie.
Dobra.
O, jaki młyn! W ogóle pokażę wam to miasto. Ja to miasto wam pokażę, moi drodzy, w innym odcinku, dobrze? Jak już będziemy normalnie na tym survivalu i tak dalej, bo to jest odcinek po prostu bomba.
Jeszcze lata ten flak! Nie. Nie, nie, nie.
<laughs>
Gdzie jest szwagier? Tego wywali z tej wioski.
To ja, <laughs> szwagier. Gdzie jest mój synek?
Flaka nie mam. Nie mam flaka.
<laughs> Gdzie jest synek?
O nie!
Ja nie mam itemów, ciągle ginę, ale dobrze, chodźmy, moi drodzy, dalej.
Mam
Ja jestem ciekaw, co tu się będzie działo. O nie, no czemu mam laga? Jezu, ciągle mam lagi. Jestem ciekaw, jak synek zareaguje, moi drodzy, na ten cały taki jakby troll.
Co to jest?
No.
Odsuń się, debilu! Nie chcę z tobą Kurde, flag jeszcze coś pisze.
<laughs> Kurde, akurat jest burza, w sumie jest dobry klimat, moi drodzy.
Szukaj sobie.
Jest idealny klimacik.
Pójdę do Emilii, i powiem o wszystkim, co ten to znowu wyczynia. Młody!
Gdzie może być syn? W domu jest, w domu jest.
Młody! Młody!
Co jest? Halo, gdzie jesteś?
Ej, słuchaj, bo ten...
O nie! Co to jest?
Młody, on, kurde, to ci chce znowu żarty robi, kurde, ale nie...
To jest tościk!
Siema.
Niemożliwe.
<laughs> Ja nie mogę, ale ten odcinek to będzie młyn.
Nie, to ty jesteś! Pokaż się, ja ci zaraz strzelę ci zaraz.
Ale młody go się nie da. Ale czemu mnie, ty kurde flaku mały? Opamiętaj się.
Słuchajcie się mnie. Co to za dźwięk? Jezu, jaką ma broń!
Nie. Młody, przestań, kurde. Nic ci nie robię, słuchajcie się mnie. Ta, walenie.
Okej, dobra, musimy się słuchać, ale to pewnie twój kolega jest.
Jak się musicie zabić żony.
No czemu ty mnie, debilu mały, bijesz?
I od razu, nie od razu będą wiedzieć, że to nie jest tost, moi drodzy.
Poczekaj, poczekaj, co?
Tosta.
Co on tu pisze? Walić się to?
Musicie zabić żonę Tosta. Co? To jest kolejna próba przyjaźni.
Jak to?
Tego flaka Tosta.
<laughs>
Nic nie zrobię teraz Toście.
Nie, to ty jesteś wujek, chodź tutaj, to ty
Zabijcie.
<laughs> Co?
tak stawiasz tabliczki.
Jak ja... Ała, ty debilu mały, bo mało HP, co ty robisz?
O, czemu on... Nie, mój syn w ogóle jest opętany, moi drodzy, ostatnio, on bez przerwy. Stójcie!
Jak to?
Zabijcie się nawzajem. <laughs> Zobaczymy, kto silniejszy.
<laughs>
Dobra,
O kurde, o kurde, ale będzie młyn, moi drodzy, tylko...
<laughs> Młody.
O, ale syn ma lepszy miecz w ogóle, on go powinien zabić. O nie, lak, o nie. A, co się tutaj dzieje?
Zatrzymaj się. O!
Zabił go! Dobra, lecimy dalej.
Nie. Tościk, co teraz?
Nie jestem tost.
Tościk, ściągaj ten hełm.
Przestań!
Tościk, weź nie rób se jaj, no. Nie jestem tost. Ała. Debilu. Jeszcze mnie będzie wyzywał ten tost.
<laughs> Musisz zabić milkacz.
Ała! Przyfasolił mi debil.
Dobra, dobra, już nie biję.
Co on tu napisał? Musisz zabić...
Potrolujmy ich trochę, dobra?
Patrz.
Jak już kurde taki młyn się dzieje.
Nie no, nie! Kurde. Ła!
<laughs>
Ale debil z tego tosta.
No jakiego, czemu on ciągle myśli, że to jest tost? Ja nie mogę.
Będziesz mi naprawiał moje synowice, zapłacisz za to.
Co mamy zabić, kurde?
Bęk, dostaniesz taką kulkę w łeb.
Ja kulkę w łeb, ta? Dobra, teraz się zabawimy, moi drodzy, jak za dawnych lat.
Dlaczego co to ma być, młody?
Czyli robimy młyn. Robimy młyn! Gdzie jest szwagier? Szwagier! O nie, moby są wyłączone. Dobra, to trzeba, muszę od razu to wyłączę. Dobra, no i teraz lecimy, moi drodzy, z tym koksem.
Jaki debil!
<laughs>
Jaki debil! Jaki debil! Jaki debil!
Dobra, lecimy, żeby ja muszę ich teraz, moi drodzy, przestraszyć, bo oni kurde tutaj... O nie, kostka magmy w ten?
O!
O, flaki!
Nie!
Flaki!
No nie!
Flaki! Pa, jakie flaki! O, jaki młyn! A szwagier zginął!
Ja!
A szwagier zginął! Ty, bo mój syn zginie zaraz. Gdzie jest szwagier? A szwagier zginął, nie mogę, czekajcie, bo to już... Czekajcie, pomożemy im. Ja ich zabiję, moi drodzy, teraz i powiem, że mają się mnie teraz słuchać. Dobra. Gdzie oni są? O, są tutaj. Ja pomogę, pomogę, pomogę.
Młody Bito! Młody Wilku, ty!
Będziecie się mnie słuchać? Czy nadal wojna?
Kurde, ile flaków!
Dobra, dałem im tabliczkę, mam nadzieję, że zobaczą.
Jezus, tabliczka znowu.
Bo zobaczymy, zobaczymy. Jezu, ale lagi są, trzeba ich zabić. Kurde, jaki młyn!
Jaka wojna? Co ten debil mówi?
Lag!
Nie, ja tego tosta, nie no, ja tego tosta do piekarnika zaraz wsadzę, jak on tak dalej będzie świrował.
Nie, musimy sojusz, sojusz, sojusz!
No to jest jakiś żart.
<laughs> Jaki tost!
Dlaczego?
Kurde, ile tu jest tych zwierzaków, ja nie mogę. Dobra, zabiję je wszystkie, poczekaj, to im pomogę, bo tu już jest taki syf. Ale radzą se, radzą se.
Co tu się odwala?
Lecimy z jakimś, kurde, cięższym tym, bo tutaj... <laughs>
Co jest?
Jezu, ile tu jest itemów!
O nie! O nie! Norbert!
No, <laughs> no. Dobra, muszę, pomogę im, bo jest taki młyn tutaj.
O! Co to był za cios?
Co to było?
Uff, nareszcie po Norbercie.
Armia, armia!
O no, Norberty!
Armia na Dave'a! No Dave zginie, to jest na stówę, że on zginie.
Nie!
Uff, udało się.
Jakim cudem synek daje radę? Co jest grane? Ja łopatą se biję, patelnią, kurde. Ty! Diamenty wypadają z nich! O nie, on mi daje diamenty, poczekaj, poczekaj. Czy z nich wypadają diamenty? Co z tych ogrów wypada? Poczekajcie, sprawdźmy to.
Kraksy?
Diamenty z tych ogrów wypadają! Boże! Ja pierniczy! Cały dom rozdupiło! O nie! O nie, nie chciałem takich rzeczy robić. O nie!
Młody, nie masz chaty.
O nie!
Jak to?
Wszystko przez Norberta.
O nie!
No nie!
O nie!
Ty dzieciaku największy, nienawidzę cię!
To nie miało tak wyglądać.
Ej, Norbert jest chyba na 10 hitów.
Jezus, to nie miało, widzowie, tak wyglądać. Ja nie mogę.
Kurde, debilu. Co to ma być?
<laughs> No dobra, bo się nie... Kurde, tą tabliczkę. Dobra, czekajcie, wezmę redstone i poprowadzę ich redstone'em w takim razie.
Słuchaj, słuchaj, a on tutaj napisał, że będziemy się słuchać czy nie?
No.
Musimy się słuchać.
Ja się go nie słucham, ja stąd idę, to jest jakiś debil.
Nie, ja się słucham, bo on mi rozwalił moją chatę.
Ła! Nie mam pół serduszka!
<laughs> A zaraz zginie.
Nie!
<laughs>
Proszę zaprzestać, jak mnie słyszysz.
O nie, no czemu mam laga bez przerwy, kurde, ale... Czekajcie, czekajcie.
Pół serduszka.
Ja mam plan. Gdzie są te jaja? Boże, jaja potrzebuję, szybko.
Masz coś do jedzenia, młody? Pół serduszka mam.
Chodź tu, chodź tu.
Co to jest?
Nice.
Patrzcie.
O. Nice.
Duchy. Duchy, ich zsyłam na nich duchy.
Co to jest?
Czekajcie, coś innego. <gasps> Wolf! O! Tego nie zabiją. No co? To jest nienormalne. To nie działa, to jest niemożliwe.
Dobra, to pokaż się.
Dobra, szkielety, moi drodzy. Szkielety na Dave'a!
Kurde!
Szkielety na Dave'a! Bo syn jest zbyt mocny, a szwagier nie umie
Ile tego kurde jest? O!
Gdzie szwagier zginął? Gdzie jest szwagier?
Udało mi się uciec, młody, gdzie ty jesteś?
Ciul, szwagier tu jest!
O ja! O nie!
Jaka armia na niego leci!
O ja! Nie mam miodka!
Armia...
O ja!
O kurde!
O ja!
O kurde!
Zostaw mnie, debilu!
No on się mnie nie chce słuchać.
Kurde, nie, bo wpadnę do tej lawy. Dobrze, niech oni tam wpadają, dobrze.
No kurde, czemu oni nie atakują? To jest jakieś zrąbane.
Ja! Ja!
O!
Nie!
<laughs> Jaki młyn!
O!
A, zginął, nie mogę! Zginął z wysokości. Boże, gdzie jest mój synek? Gdzie jest mój syn? Oni się w ogóle mnie nie boją, ja nie wiem, ten profesor jest useless, moi drodzy. Oni się nie boją w ogóle. O, czekaj, no i znowu mam laczka, nie wiem, co się dzieje, moi drodzy. Nie zwracajcie na to uwagi.
Czemu się nie mogę ruszać?
Dzisiejszy odcinek jest lightowy. A to?
Nie mogę się ruszać!
<laughs> Dobra, ja... O kurde, patrzcie, co znalazłem, widzowie. O kurde. Ja im pomogę troszkę. Jezu, ale te szkielety są na dwa hity. To nie jest takie słabe. Dobra, a synek da radę z nimi?
Moje przedmioty.
Ale młyn! Ale młyn! <laughs>
Ja. Gdzie są moje przedmioty?
Ja nie mogę. Ja...
Nie, gdzie są moje przedmioty?
<laughs> Jaki młyn!
Aaaa!
Jak... Jakieś szczurki ich atakują.
Co to za syf? Co to za syf jest?
Czemu te szczury go nie atakują? Co jest grane?
Kurde! Goni mnie ten debil.
Pa, te szczury go nie atakują, to jest jakieś nienormalne. Gdzie on idzie?
To są moje... Dawaj, dawaj, dawaj.
No co jest grane? Te szczury go nie biją w ogóle. Nie, szczury są useless, moi drodzy. Szczury są useless ewidentnie. Musimy znaleźć coś mocniejszego. Wywerna? Wywerny dawaj, co to jest? O kurde. O kurde.
Aaaa!
O!
Co to jest?
Dobra, dzisiaj się chyba <laughs> zginął. O kurde, to taki, dobra, już bez przesady, już za dużo tego jest. Jaki tu jest syf! O mój Boże. A, walić to! Deyv ma jeszcze zginąć parę razy. Moi drodzy, to jest bardziej troll na Deyv, na szwagro niż na synek.
Kurde! Kurde!
Synek jest...
Tościk, zabiję cię! Zabiję cię, Tościk, słyszysz mnie? No zaprzestań!
A!
Kurde!
Dobra, widzowie, ja... O kurde! Widać mi łapkę? Nie, nie widać mi ręki. Nie widać mi... Dobra, już myślałem, że przegrałem. Ja nie mogę, zapomniałem o potce.
Co to za park dinozaurów tu jest?
Dobra, uciekamy, dobrze.
Kurde!
Jezus, ale nie widać, patrzcie. Ej, to nawet poteczka nie jest potrzebna.
Co za syf?
Ty, faktycznie, dobra widzowie, uciekamy stąd już. Ja wam dziękuję za oglądanie, dzisiaj był taki troszkę rozpiernicz na tym odcinku, ale mam nadzieję, że to taki bardziej pod śmiech, moi drodzy, na odcinek. Subskrybujcie kanał, widzimy się oczywiście jutro już w jakimś lepszym odcinku. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i siemano.